Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmie. Dziś ruszamy z kolejnym już ciekawym projektem do domu w Warszawie. Dziś robimy lustro, a w zasadzie ramę do lustra, dość potężną, ponieważ 120 cm szeroka i chyba 2 metry wysoka. Takie przybliżone wymiary mam. Są one dopasowane do ściany, na której ta rama zawiśnie. Wszystko oczywiście szczotkowane tak agresywnie, oczywiście bejcowane bejcą Sopur, kolor Traviata, kolor możecie już znać z moich wcześniejszych realizacji właśnie do tego domu. Jeśli chodzi o szerokość ramy, to będzie 20 cm. No i z jednej deski tego zrobić nie zrobię, więc przygotowałem sobie już takie węższe deski, które zaraz przestrugam i będziemy je kleić. Oczywiście spróbuję to tak połączyć, żeby nie było widać linii tego klejenia. Tak samo to zrobiłem przy tych drzwiach. Ten, kto widział film, no to wie, o czym rozmawiamy, a ten, kto nie, zachęcam, żeby sobie zerknął i zobaczył. Także 8 desek do przestrugania, 4 krótkie, 4 długie i po struganiu spróbuję to jakoś tam dopasować, żeby jak najbardziej te deski były zbliżone wzorem, kolorem do siebie. Myślę, że to tyle na początek, także zabieram się za struganie. Zapraszam na film.
I tak to mniej więcej wygląda. Zobaczcie, ta rama naprawdę będzie gigantyczna, nie mieści się już na stole. Też tu moje małe sprostowanie, bo chyba na samym początku powiedziałem, że będzie miała 2 metry. Gdy spojrzałem na rysunek techniczny, okazało się, że nie 2, a 2,5 metra na niecałe 1,20 m. Wszystko oczywiście będziemy kleić na kołki domino, te największe, czyli 140 na 14, po 3 kołki na stronę wlecą. Dodatkowo to wzmocnię jeszcze od drugiej strony kątownikiem. Jeśli chodzi o resztę prac, to oczywiście zobaczycie. Lustro już mam również zamówione, więc też to wyfrezowanie będziemy robić pod to lustro. No a teraz zabieramy się właśnie za szlifowanie, szczotkowanie, no i frezowanie kołków domino. No to co? Lecimy dalej z pracą, bo czas goni.
I moi drodzy, dojechaliśmy do końca tego projektu. Jak widzicie, rama lustra jest gigantyczna, 2,5 metra na metr 20, szerokość samej ramy to jest 20 centymetrów. To lustro zawiśnie przy tych drzwiach, które robiłem ostatnio, więc wszystko kolorystycznie i rozmiarowo się tutaj zgadza. Jeśli Wam się podoba ten projekt, no to oczywiście łapka w górę będzie mile widziana, również komentarz, jeśli jesteś nowym widzem i takie projekty Ci się podobają, takie niecodzienne, inne, rzadko spotykane, to koniecznie zostaw subskrypcję, dzwoneczek, a będziesz na bieżąco. Za chwilę pojadę to lustro zawieźć, więc jeszcze chwilę musicie się uzbroić w cierpliwość, żeby zobaczyć tą całość, ponieważ prace jeszcze w tym domu trwają. Natomiast w tym momencie życzę Wam miłej i spokojnej niedzieli, udanego przyszłego tygodnia. Sęki wióry dziury, do zobaczenia. Cześć!